Cześć, witajcie w pierwszym odcinku i dzisiaj wam wytłumaczę, jak to będzie z moim kanałem. I pewnie i, i właśnie gram sobie na tej mapie, to jest mój własny serwer. No, nie, nie to, że sam go zbudowałem, tylko że, że w tym sensie własny serwer, że, mm, że, go, że on jest za darmo, nie? I mi nikt nie będzie przeszkadzać. Ech. I, I tylko mój jeden kumpel ma do niego dostęp. Oczywiście. I, i będę z nim grać, oczy, i, i, właśnie. I chciałbym wytłumaczyć właśnie, jak już wcześniej mówiłem, jak to u mnie będzie, co będę nagrywać i, i co będę tam robić. I <clears throat> jak wiadomo, uwaga, dzwony biją, dyryryry, że będę nagrywać ym, na pewno jakieś Star Warsy, Robloxy ym, i inne rzeczy. Oczywiście postaram się, żeby y, oczywiście be, będzie słychać mojego kumpla, tylko pod inną posta- będzie pod innym głosem. Będzie pod innym głosem. Niestety, bo nie mogę udostępnić jego głosu, nie wiem czemu. Jego dźwięku, jak, jak, co on tam mówi, nie, mo nie możecie wtedy usłyszeć. Ale jeśli tam się uda, bo to w moim programie do przerabiania, tam można sobie tam dźwięk zrobić, to tam, tam zrobię. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Więc będzie na pewno e, Lego Star Wars, e, ten Saga Skywalkerów, czyli na razie z tego co wiem to najnowsze, naj, naj, najnowszy ten, e, najnowsze Star Warsy, jakie znam oczywiście. I, i Upadły Zakon być może będzie, albo później, bo chyba potrzebuję lepszej, le, lepszego, lepszej karty graficznej. Yy, A będzie może Horizon, tylko że na niskich ustawieniach, albo bo w ogóle nie będzie, nie, zwłaszcza nie, bo mogą jakieś gry dojść, o których nie wspominałem. I będzie jeszcze dzisiaj o, to jest wprowadzenie jakby w to, co będę nagrywać. Będę nagrywać Robloxa, tego Minecrafta, Piraci z Karaibów, Lego, tam, co jeszcze tam mam, Harry Potter jeden cztery, pięć siedem i, i zrobię głosowanie, co ma być pierwsze.
I, <clears throat> i e, powinien e, ten i, i właśnie tam będzie różne rzeczy. Jeszcze powinien, nie wiem, czy już to mówiłem, ale powinien dzisiaj jeszcze dojść e, filmik z wpadkami, e, nie wpadkami, tylko z dziwnymi zawieszeniami w Jedi Upadły Zakon. Nie będzie jakiejś tam kolosalnej grafiki, ale przynajmniej coś będzie. Ale i tak będzie super, bo ja to tak fajnie pomontuję. Dołożę jakąś muzykę i będzie chyba git, nie? Ale to tam jest parę wpadek, takich zawieszeń. To będzie krótki film, ale jakiś będzie. Jak ktoś coś lubi <laughs> oglądać, to przynajmniej będzie mieć tam chwilkę, trzy minutki może do, do oglądania. Więc wszystko już wam wytłumaczyłem, więc na razie do następnego dzisiejszego odcinka. Pa.